W zeszłym roku jeden z moich kursantów szukający rozwiązania problemu niskiego testosteronu skorzystał z konsultacji lekarza specjalisty. Całość razem z lekami kosztowała go ponad siedemset złotych. Jak to wyglądało? Krótki wywiad, skierowanie na badania krwi, a potem, po ponad dwóch tygodniach oczekiwania na telefoniczną konsultację, recepta na dwa rodzaje drogich tabletek. Efekt praktycznie żaden. Po zakończeniu kuracji zero realnej poprawy. I to nie jest jednostkowa historia. To smutna codzienność tak zwanej optymalizacji testosteronu w wydaniu medycznym. Zamiast szukać przyczyn problemu, zamiast spojrzeć na mężczyznę holistycznie, jego styl życia, stres, sen, odżywianie, środowisko, często idzie się na skróty. Wypisanie tabletek lub zastrzyków, najlepiej drogich, bo to biznes. Tylko że taka terapia nie tylko nie pomaga, ale może też zaszkodzić. A przecież podstawowa zasada medycyny brzmi po pierwsze nie szkodzić. Dlatego powstał ten materiał, żebyś wiedział, co tak naprawdę stoi za takimi praktykami i żebyś nie dał się zrobić w balona. Nazywam się Mikołaj Nowak i jestem lekarzem. I tak dobrze słyszysz, lekarz, który mówi, że medycyna w obecnym kształcie często nie pomaga mężczyznom, a wręcz ich niszczy. Wiem, że to mocne słowa, ale widzę to na co dzień. Jak zamiast szukać przyczyn, zamiast uczyć ludzi, jak zadbać o siebie w sposób naturalny i trwały, medycyna sprowadza się do wypisywania recept i zamieniania pacjentów w stałych klientów systemu. Wyobraź sobie, że masz wszystkie typowe objawy niskiego testosteronu. Czujesz się słabszy, nie masz energii, ciągle jesteś zmęczony, nie ma w tobie motywacji do działania. Libido spada, mięśnie jakby znikają, a życie staje się cięższe. Każdy, kto przez to przechodził, wie, że taki stan ssie. I wtedy słyszysz, testosteron wszystko naprawi, jak za dotknięciem magicznej różdżki. W takim kontekście o tym hormonie słyszę się dzisiaj zewsząd. Na YouTubie, w social mediach, od kolegów z pracy. Magiczny i nieszkodliwy sposób, dzięki któremu mężczyzna tylko młodnieje, nabiera masy mięśniowej i już nigdy nie narzeka na brak libido. Tak przynajmniej jest nam sprzedawany. Już nawet na łamach najbardziej popularnych portali o testosteronie nie tylko się pisze, a nawet wspomina w kontekście, uwaga, suplementacji. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że była to raczej niefortunna gra słów, co też wynika z treści tegoż artykułu. Niemniej takie akurat określenie na przyjmowanie testosteronu funkcjonuje w pewnych fitnessowych kręgach jako oczywisty sarkazm oznaczający stosowanie dopingu. A nawiązując jeszcze do tytułu z Onetu, to testosteronu raczej nie przyjmuje się w formie oralnej. Mało osób wie, że istnieje taka forma, jest natomiast bardzo sporadycznie stosowana.
Ale już od samego przyjmowania tych środków zaczynają się schody, nawet jeśli łykasz tabletki. Bo jeżeli ktoś liczy tu na wygodę, to może się zawieść. W kontaktach z sokami żołądkowymi przyjmowany doustnie undecylan testosteronu jest niestabilny, przez co należy je łykać co kilka godzin w niemałych często ilościach. Stosunkowo trudno jest też dobrać dawkę, a koszty takiej kuracji nie należą do najmniejszych. Dochodzi do tego często zgłaszany, długo utrzymujący się posmak oleju. Jednak w większości przypadków taka terapia opiera się na częstych iniekcjach, które choć korzystne z punktu widzenia stabilności, są niesamowicie niewygodne. Igła do iniekcji domięśniowych przy tych małych insulinówkach wygląda jak harpun. W miejscach iniekcji z czasem mogą wytworzyć się zrosty, których każde kolejne przebijanie staje się coraz bardziej bolesne. Kto zaczyna przygodę z testosteronem, musi się zatem liczyć, że takie dość nieprzyjemne zastrzyki będzie musiał robić cyklicznie do końca swojego życia. Większość z Was jest pewnie tego świadoma, że przyjmowanie testosteronu spowoduje zablokowanie jego naturalnego wydzielania. I nie ma gwarancji, że jeśli raz zablokujemy tę ścieżkę, to że wrócimy do zdrowia. Często zdarza się, że powrót jest o tyle niemożliwy, że produkcja testosteronu już nigdy nie wraca do poziomów sprzed rozpoczęcia kuracji, szczególnie jeśli ta jest długa, a stosowany był tak długo pozostający w obiegu związek jak undecylan. Utrudnia to choćby podróżowanie. W wielu krajach, również europejskich, testosteron jest substancją mocno kontrolowaną, a jeśli nie będziemy w stanie udowodnić władzom legalności pochodzenia, możemy nawet trafić do aresztu. Tutaj wymienię choćby popularny w Polsce kierunek wakacyjny Włochy. Osoby na testosteronie powinny koniecznie wyrobić sobie europejską receptę transgraniczną. Istnieje też żel z testosteronem, którego stosowanie również nie jest najwygodniejsze. Musimy poczekać na jego wchłonięcie, stosujemy go codziennie, natomiast finalny poziom jego absorpcji zależy od kilku czynników. W praktyce stosuje się go bardzo rzadko. Ale to był dopiero pierwszy stopień schodów, bo nie wszystkie kliniki zajmujące się terapią są tak samo dobre. Niektóre prowadzą pacjentów byle jak, bez pełnej diagnostyki, bez sprawdzania wszystkich wskaźników. Samo znalezienie specjalisty, który naprawdę wie, co robi, to już wyzwanie. I nagle okazuje się, że twoje zdrowie i codzienne funkcjonowanie zależy nie od ciebie, ale od lekarzy, dostępności leków w aptece, a nawet od przepisów w danym kraju. I tu kolejna pułapka. Terapia rzadko kończy się na samym testosteronie. Często w praktyce dochodzą kolejne środki, inhibitory aromatazy, czasem D H E A czy pregnenolon, żeby korygować skutki uboczne. W efekcie twoje zdrowie staje się uzależnione od całej kombinacji leków, a nie tylko jednego hormonu. Potem przychodzi moment, kiedy lekarz mówi ci, podniósł się hematokryt, rośnie liczba czerwonych krwinek.
To realny problem, bo krew robi się gęstsza, a to oznacza większe ryzyko zakrzepów i powikłań naczyniowych. I co teraz? Dochodzi kolejna procedura, regularne oddawanie krwi, żeby to kontrolować. Lista komplikacji rośnie. Musimy pamiętać, że wysoki poziom testosteronu może mieć negatywny wpływ choćby na ciśnienie krwi i wysoki poziom czerwonych krwinek, tak zwaną gęstą krew. A teraz zastanówmy się, co mogłoby się stać, gdyby osoba z predyspozycjami do chorób serca dostała taką samą dawkę, jak pod tym względem osoba zdrowa. Jest to temat o tyle ciekawy, że ostatnimi czasy zakrzepy krwi wśród młodych sportowców, zwłaszcza wśród tej mocno nieufnej części społeczeństwa, kojarzą się z przyjmowaniem szczepionek. Testosteron akurat został przebadany bardzo dobrze. Jednym z jego absolutnie najczęstszych skutków ubocznych jest właśnie wzrost ciśnienia krwi. Niestety na przestrzeni mojej wieloletniej przygody ze światem fitness wielokrotnie spotykałem ludzi biorących doping. I mało który sprawdzał ten parametr. Zwyczajowo wykonują oni cykliczne badania krwi, mające dobrać dawkę specyfiku oraz innych leków, natomiast z aparatem do ciśnienia mało kto bywa zaprzyjaźniony. A jeśli nie problemy z sercem, to może pojawić się depresja. Paradoksalnie, sporo osób będących na H T Z i utrzymujących poziom testosteronu w górnych granicach normy skarży się na obniżenie nastroju i zwiększoną drażliwość. Bo dużo testosteronu najczęściej równa się też dużo estrogenów. Wszyscy też wiemy, że z wysokim poziomem tak zwanego kobiecego hormonu płciowego u mężczyzn wiążą się konsekwencje. Wymieniłbym tu nieestetyczną ginekomastię i pryszcze. Zapominamy natomiast, że estrogeny są też bardzo istotnym regulatorem nastroju. Do tego oczywiste problemy z łysieniem czy włosami tam, gdzie byśmy tego nie chcieli, za co odpowiedzialny jest dihydrotestosteron. Nawet jeśli dany pacjent kwalifikuje się do pomocy lekarskiej w kwestii deficytu androgenów, to priorytetem lekarza nie będzie zapewnienie mu dobrych wyników w sporcie, a przywrócenie organizmowi homeostazy. Dochodzą także stricte praktyczne aspekty związane z Twoją zależnością od dostępności środków. Co jeśli Twoja klinika nagle zamknie drzwi? Jeśli zabraknie dostępnych leków, zostajesz w potrzasku, bo Twoje ciało już nie produkuje testosteronu samo, więc musisz gorączkowo szukać rozwiązania. Oczywiście to wszystko mocno hipotetyczne sytuacje, ale moim zdaniem dużo lepiej żyje się wtedy, kiedy nie musisz o tym wszystkim myśleć. Kolejną kwestią, która notabene powinna być najważniejsza, jest to, że najprawdopodobniej nie kwalifikujesz się do takiej terapii. Zwłaszcza jeżeli jesteś w wieku produkcyjnym, nawet niekoniecznie młody. Poziom testosteronu obniża się z wiekiem, ale dość stopniowo, a naturalny pik jego poziomu przypada trochę przed trzydziestką.
Choć nie da się określić, kiedy dokładnie. W różnych publikacjach podawane są różne dane, stąd całość można jedynie uśrednić. I tak według jednego źródła nastolatkowie w wieku siedemnaście dziewiętnaście lat mają średnio dwieście sześćdziesiąt pięć do dziewięciuset piętnastu nanogramów na decylitr, a pik przypada na okres między osiemnastym a dziewiętnastym rokiem życia. W innych między dziewiętnastym a dwudziestym, a jeszcze częściej podaje się okres między dwudziestym a dwudziestym piątym. Natrafiłem też na źródło, według którego najwyższy średni poziom, mianowicie sześćset sześćdziesiąt dziewięć nanogramów na decylitr, przypada pomiędzy dwudziestym piątym a dwudziestym dziewiątym rokiem życia. Według Uniwersytetu Harvarda to dopiero po czterdziestce zaczynamy notować w pewien sposób szybszy spadek, choć też nie tak straszny, jak wielu z Was mogłoby przypuszczać. Zaczyna wynosić on około jednego procenta, ale co ważne w skali całego roku, czyli uśredniając między czterdziestym a pięćdziesiątym rokiem życia, poziom testosteronu spadł na średnią tylko o około dziesięć procent. Nie wydaje się to być wartością na tyle znaczącą, by potrzebny był tu androlog od hormonalnej terapii zastępczej. Nawet w tym wieku osoby kwalifikujące się do takiej pomocy stanowią jedynie pewien dość mały odsetek. A w wartościach referencyjnych, czyli powyżej dwustu sześćdziesięciu nanogramów na decylitr, testosteron utrzymuje się aż do siedemdziesiątego piątego roku życia. Dlatego właśnie nawet w bardzo późnym wieku mężczyźni dalej zachowują płodność. A często wystarczy zmiana kilku nawyków, by widmo H T Z odciągnąć na dobre kilka lat. Jak wielokrotnie mówiłem, poziom testosteronu jest wypadkową wielu rzeczy. Przede wszystkim jest pewnym rodzajem miernika jakości życia. Przez to uważam, że w pewnych przypadkach szczyt jego produkcji może przypadać znacznie później niż w najczęściej spotykanym w literaturze wieku, zwłaszcza u osób ze słabą dietą czy brakami stabilności w życiu. Innymi słowy, dwudziestoparolatek bez większej higieny odżywiania i życia będzie miał niższy poziom testosteronu niż prowadzący zdrowy tryb życia oraz trenujący sport trzydziestokilkulatek, a często i czterdziesto. Co doskonale pokazuje przypadek mojego podopiecznego Piotra, który w wieku czterdziestu lat podniósł testosteron naturalnie aż o siedemdziesiąt procent, z czterystu osiemdziesięciu ośmiu do ośmiuset dwudziestu ośmiu nanogramów na decylitr, będąc w lepszej formie niż kilkanaście lat temu. Także wszystko da się zrobić. A świetnym miejscem, żeby zacząć, jest kurs Protokół T tysiąc, który pokazuje, jak krok po kroku zoptymalizować męski hormon. Jesteśmy po zakończeniu trzydziestodniowego wyzwania testosteronowego, w którym wzięło udział ponad dwustu facetów, a jego rezultaty pokazały, że wprowadzenie kilku zmian ułatwione grupowym wsparciem potrafią zrobić wielką różnicę. Dlatego reaktywujemy wyzwanie i masz szansę do niego dołączyć tylko do pierwszego października, kiedy zamykamy zapisy.
Mamy już ponad osiemset kursantów, a żeby jeszcze ułatwić Ci decyzję, z kodem testosteron tysiąc otrzymasz dostęp taniej. W tym celu przejdź na stalowy szok kropka p l. Link w opisie. Wracając do materiału, badania dotyczące korelacji wieku z poziomami testosteronu należy traktować obrazowo. Tutaj każdy przypadek jest wyjątkowy, tak jak wyjątkowe było nasze dojrzewanie. Niestety zauważam trend, w którym H T Z dorasta do miana recepty na zdrowie i mitycznego remedium na każde męskie schorzenie. To nie jest prawda. Pamiętajmy tu o pewnych faktach. Po pierwsze, mylimy H T Z z dopingiem. Przyjmowane pod kontrolą lekarza dawki są dużo mniejsze i mają za zadanie jedynie utrzymać poziom pacjenta w normie. Co za tym idzie, zdolności adaptacyjne ciała na H T Z są nie do porównania mniejsze w stosunku osób na kolokwialnym cyklu. Tutaj zyskają jedynie ci, którzy autentycznie potrzebują takiej terapii. A nawet jeśli recepta lekarska obejmuje pojedynczy zastrzyk dużej ilości środka naraz, to podwyższony ponad normę poziom utrzyma się tylko przez kilka dni. Tutaj znowu wracamy do kwestii stabilnego stężenia, a każde takie wahanie będzie miało odzwierciedlenie w samopoczuciu pacjenta. Zaraz po zastrzyku możesz czuć się jak młody Bóg, żeby pod koniec interwału być może czuć się nawet gorzej niż przed rozpoczęciem terapii. Optymalizacja schematu może wiązać się z kilkukrotną zmianą specjalisty, o których, jak już wspomniałem, w naszych realiach wcale nie jest łatwo. Wiąże się to z czasem, nerwami oraz niemałymi pieniędzmi. Po drugie, o ile każdy zdaje sobie sprawę z wad niskiego poziomu testosteronu, to nie każdy wie, że górne granice widełek normy to też nie zawsze najzdrowsze i najlepsze rozwiązanie. Między innymi po to wykonuje się tyle badań przed rozpoczęciem terapii. Gdyby H T Z było tak proste jak nabranie oleju w strzykawkę w konkretnej ilości, to wszystkie rozpiski wyglądałyby tak samo. Na fali trendu niestety wyrasta też wiara, że hormony można traktować jak suplementy. I tak jak niedobory witaminy D od razu załatwiamy kilkoma tabletkami więcej niż jest napisane na opakowaniu, tak poziom hormonów jest czymś bardziej skomplikowanym i nie dla każdego wartości optymalne są na takim samym poziomie. Trend ten, jak większość podobnych, pochodzi z U S A, gdzie służba zdrowia jest bardzo droga i przede wszystkim w lwiej części prywatna. Na temat H T Z, czy w zasadzie bardziej T R T, zazwyczaj wypowiadają się lekarze o wyglądzie kulturystów, rozprawiający o terapii w samych superlatywach. Na wielu forach można też przeczytać, jak szczodrzy w dawkowaniu bywają tacy specjaliści oraz jak wiele środków można od nich dostać. Działa to jak reklama, przez to w social mediach uwierzyliśmy, że lekarz może przepisać w pełni zdrowy i bezpieczny cykl, dzięki któremu pacjent zamieni się w modela fitness. A ci, którzy nie chcą takiej lekarskiej bomby rozpisać, bywają na forach mieszani z błotem.
Tymczasem terapie hormonalne w amerykańskich klinikach potrafią kosztować dosłownie setki dolarów miesięcznie, a bywa, że nawet i tysiące, jeżeli rozpisanych środków jest więcej i są przy tym odpowiednio drogie. Tutaj też przypominam, że leki w U S A przyjmują czasami horrendalne ceny. W zamian klient, czy też w cudzysłowie pacjent, dostaje gwarancję jakości towaru i spokojną głowę w sprawach potencjalnych zarzutów karnych, bo prawo dotyczące sterydów nie jest jednolite. Proceder mający miejsce w Stanach Zjednoczonych nie jest żadnym dowodem na powszechną potrzebę stosowania terapii testosteronem, ani na bezpieczeństwo takich terapii. W naszych realiach jest co najwyżej naciąganym usprawiedliwieniem dlatego, że osoba chcąca stosować doping włącza swoje plany w życie. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.